Witam Was, moi kochani. Jedziemy z tym sufitem. Czyli ja mam zmontowany pasek LEDowy w koło Planexa, po to, żeby jak przyłożymy, to pokazuje mi wszystko ładnie na suficie, co mam zeszlifować, gdzie poprawić. No i prosta robota. Robimy siatką, też z festulowską o gradacji chyba 320 tutaj jest założona. I pokażę Wam kawałek. Czyli wszystkie te, od razu widać, jak to zbiera. To, co mówiłem, czyli te baty, to nie jest żadna przeszkoda dla niego. Idzie to ładnie ściągnąć maszyną. I potem takie rzeczy jak te dziurki, które zostają gdzieś jeszcze miejscami. To właśnie ten przycisk. Te dziurki, które zostają gdzieś miejscami, potem to idzie normalnie już zaprawić. Na razie tu nic nie widzę, ale potem pod lampę się przeleci i po gruntowaniu oczywiście. Nie będziemy tych zaprawek robić teraz, tylko będą robione po gruntowaniu. To, że są prześwity białego z masą, to nie ma znaczenia, bo to po prostu chodzi o to, że się to wyrównało troszeczkę i nic więcej. Czyli ta warstwa, która została nałożona, ten sufit jest troszkę podrównany. Tu na ścianach będzie ta sama zasada, czyli widzicie to wszystko, co tu jest, to ładnie zniknie. Czyli jak mamy takie baty jakieś, czy tutaj, to jest moment i tego nie ma. Widzicie, już ta powierzchnia jest dość przyzwoita. Nie trzeba się martwić, że jest coś źle. I ta masa ma też to do siebie, że ona nie pyli bardzo. Jak robimy tą siatką, to nie ma tego pyłu, tego syfu takiego, że nie wiadomo co. Odpylane i tak będzie oczywiście, ale powierzchnia jest matowa. To, co mówiłem, chodzi o to, żeby tego nie zeszklić, tylko zmatowić tą powierzchnię i taka przygotowana może być do malowania praktycznie jak lustro. Tutaj nie ma się do czego doczepić. Także jadę tą połowę sufitu, łącznie ze ścianami, potem musimy przesunąć meble i robimy drugą część. Także Jadę z tym koksem. Dobra, ta połowa sufitu zrobiona. Darek robi róg, bo tam trzeba ręcznie dojechać. I koronne przy tej maszynie jest to, że możemy wyeliminować teraz do ścian jeden kawałek rury. Są też planeksy, które są w całości długie i model ten nowy, ta dwójka ma już wmontowany LED, więc tutaj do ścian nie potrzebuję. Wystarczy mi spokojnie krótki element i możemy jechać ze ścianami. Ile dam rady do rogu, to dojadę. Reszta po prostu trzeba to w ten sposób ręką dojechać te narożniki, bo wiadoma sprawa, że tam się tą maszyną nie dojdzie. Ale samo szlifowanie jest naprawdę proste. Idzie to szybko, więc nie ma problemu. Nie wyłącza mi się dlatego, że mam zamontowany ten pasek LEDowy i przez to mi się nie wyłącza. Nie umiem zrobić tak, powiem wam szczerze, żeby to bezpośrednio szło mi od tego silniczka. No nie jestem elektrykiem, więc nie będę kombinował. W ten sposób normalnie funkcjonuje, czyli przyczyną jest po prostu to, że tu jest podłączony pasek LEDowy i dlatego te automatyczne wyłączanie nie działa. Bo cały czas się świeci, czyli odczytuje tak, jakby miał pobór zasilania jakiegoś gdzieś tam i tak to wygląda. Dobra, jadę sobie teraz tą ścianę, pojadę tamtą, tutaj tą okienną, co idzie, tu mam naciągnięte drugi raz pod grzejnikiem porobione, czyli już to wygląda całkiem inaczej do wyszlifowania, tu wiadomo ręcznie. No i musimy meble przestawić i jechać w drugą połowę. Dobra, mamy gotowe, czyli poszlifowane te obszary, które szło oczywiście, bo te ciemniejsze sprawy w rogach, wiadomo, ręką trzeba dopracować, doszlifować, czy tam gdzie maszyna nie weszła, to wszystko trzeba ogarnąć. Tutaj jeszcze jedna sprawa, bo mówiłem o tej siatce, mamy 320, ale używamy jej tylko na sufity, <coughs> żeby po prostu ten pył przy papierze nie leciał do oczu. Fajnie zbiera z siatki, ale trzeba uważać, bo potrafi się zrobić taki temat i potem ciężko z tego trzeba, zaś to muszę wszystko wyczyścić, żeby ogarnąć. A na ściany leci papier też festulowski 180, żeby nie robił kółek. Na najmniejszych obrotach to szlifuję na jedyneczce i wychodzi to bardzo przyzwoicie, czyli ta powierzchnia jest zmatowiona, pod ręką czuć, nie czuć gładkie, tylko czuć takie troszeczkę chropowate, żeby to było Nie było po prostu przeszlifowane, czyli żeby nie było zeszklone, bo farba potem nie chyci. No i będę mógł zrobić po śniadaniu, przegruntuję sufit farbą gruntującą, oczywiście bez odcinki tutaj, i otworzy nam to front zaś na robienie zaprawek, bo to co mówiłem, trzeba, teraz będziemy musieli odpylić i po prostu przegruntować farbą gruntującą. Odpylanie, ta sama zasada co żeśmy robili, czyli na pół sucho mopem, delikatnie trzeba będzie przelecieć. Tu już naprawdę sam ten kurz tylko zebrać, żeby to po prostu ten pył ściągnąć, czyli jak mamy taką sytuację, no chociaż tak jak mówię, ta masa, ale coś zawsze zostaje. Przelecieć delikatnie i mamy już pewne, że pod spodem nic się nie dzieje, wszystko jest ok. Potem jeszcze warto tak ręką troszeczkę przemieść albo miotłą delikatnie i te wszystkie kuleczki jakieś tam jak zostaną, wszystko to spadnie i tyle. I gruntujemy wałkiem, żeby nie gruntować takiej powierzchni, żeby nie gruntować pędzlem, no bo to sobie zniszczycie, to co wam mówiłem. I teraz takie rzeczy jak gdzieś tu widziałem, tu jest taka kropka, szłoby to teraz w tej chwili zrobić, ale tak jak mówię, ja to wolę farbą gruntującą przelecieć, otworzą mi się wszystkie zaprawki i wtedy widzimy, gdzie mamy skorygować na suficie. Tam Darek musi podsuszać troszeczkę suszarką, bo ten róg dzisiaj był zaciągnięty, więc żeby to zeszlifować, to trzeba sobie też jakoś radzić i tyle. Dobra, po śniadaniu sobie to odpylę, przygotuję i będziemy się brać za malowanie sufitu, a Darek sobie będzie jechał potem z ręki te wszystkie sprawy. Kejle musimy jeszcze raz naciągnąć, czyli kejla będzie jutro gruntowana, znaczy jutro będzie szlifowana, żeby to fajnie wyprowadzić. No jest prawie dobrze, ale nie jest jeszcze dobrze. Jeszcze miejscami widzę, że jest po prostu do zrobienia, więc nadłożymy tutaj troszeczkę więcej masy i resztę już tutaj będzie robione z ręki. Dlatego będę malował tylko z jakimś z 15 cm od ściany z odstępem, żeby nie przemalowywać tego, a ściany zostawimy sobie, jak będziemy mieć poszlifowaną kejlę, bo jakbyśmy teraz ściany zagruntowali, to powiem Wam szczerze, cały ten pył, który schodzi, zleciałby na ścianę, to szłoby to potem odpylić, też jest z tego wyjście, żeby mopem to przelecieć, odpylić delikatnie lub nawet odkurzaczem z miękką szczotką odkurzyć, też idzie sobie z tym poradzić, ale zobaczymy, jak będzie z czasem. Na razie skupimy się na suficie. Dobra, moi kochani, zobaczymy, ile mamy urobku po tym pomieszczeniu.
Ile się nazbierało, czyli tyle masy, żeśmy zeszlifowali filtr do czyszczenia. Powiem Wam, ten filtr, mam kupiony ten teflonowy, czyli teoretycznie nie powinien się oklejać, ale widzicie, co się dzieje. Trzeba to teraz wszystko wypróżnić i wyczyścić to dobrze, żeby przygotować, bo on już po prostu nie będzie ciągnął. To otrzepywanie coś tam daje, ale szału nie ma, powiem Wam szczerze, przy tym odkurzaniu potem tego, ale urobku jest dość sporo tu się nazbierało, czyli to wszystko, co byśmy mieli na ziemi, gdzieś tam w powietrzu mamy w maszynie i tak to wygląda. Dobra, ja sobie to poczyszczę na spokojnie i biorę się za, zrobię tą kejlę w koło jeszcze raz i biorę się za malowanie tego sufitu. Darek będzie jechał sobie te narożniki, żeby to po prostu też było na jutro przygotowane do pomalowania. No i jutro z tą kejlą już, ona nie wygląda jeszcze tragicznie, tak powiem Wam szczerze, już to jest prawie, prawie, ale jeszcze miejscami są takie, tak jak tu na przykład, no trzeba to troszkę nadłożyć, żeby to potem fajnie rozprowadzić, żeby nie było takich wżerów, bo to przy malowaniu, nieważne czy robicie antyrefleksem, czy jakąś inną farbą, i tak to potem wszystko widać, więc warto jeszcze raz to założyć tą masą i dopiero jutro sobie to na spokojnie zeszlifować. Dobra, moi kochani, pokażę Wam kawałek malowania, czyli farbą gruntującą. Jadę w tej chwili, to co mówiłem, zostawiam z 15 cm od brzegu, nie dojeżdżam do końca, więc pierwszy raz jadę w tą stronę, czyli farba gruntująca, farba właściwa poleci pierwszy raz, czyli pierwsza farbą właściwą polecimy w tą stronę, no i finalnie polecimy też, czyli na krzyż, w ten sposób, żeby to przymknąć. Nie malujcie nigdy w jedną stronę za każdym razem, bo narobicie sobie baciorów niepotrzebnie. I sam proces malowania, tutaj mamy troszkę warunki spartańskie, ale jest jak jest. Rozciągnąć farbę. Na razie nie widzę, powiem Wam szczerze, jakoś zaprawek do zrobienia, ale może być różnie. I takie paprochy zawsze biorę z tą stroną wałka, zbieram, żeby się tego pozbyć, bo na wałku potem zostanie i będziecie to powielać. No i nie za dużo, bo farba gruntująca jest ta, ma to do siebie, że po prostu czasami Nie czasami, tylko nie idzie za dużo nabrać. No i tu staram się rozciągać te łączenie. No i teraz sam proces jakby przeczesania tego. Tu powstają przeważnie garby z wałka, więc trzeba to przekulać delikatnie. To nie jest już jakieś walcowanie, nie wiadomo jak, delikatnie, praktycznie bezdotykowo, tak żeby wałek sam się kulał po suficie. I przeczeszę sobie w tą stronę. Chodzi o to, żeby te wszystkie brzegi, które zostają nam z wałka, żeby ładnie je położyć na suficie czy na ścianie. Ta sama zasada, też trzeba za każdym razem przeczesywać. Nie gońcie do przodu, że o, pomaluję, bo potem pręgi zostają i cała wasza praca, czyli szpachlowanie, przygotowywanie podłoża idzie w niwecz, bo z tym potem ciężko cokolwiek zrobić. No i teraz jak nakładam troszkę z boku, czyli nie nakładam od razu na poprzednie malowanie, tylko w ten sposób i tutaj sobie to rozciągam na spokojnie, po kawałku. Tu nie jest jakoś, nie ma potrzeby, żeby walić 3 metry kwadratowe naraz. Przy farbie gruntującej delikatnie się to zrobi. No i tutaj jadę w tą stronę, żeby to rozmazać. Delikatnie oczywiście, to nie jest już bez nacisku praktycznie. No i teraz sam proces przeczesania, czyli wjeżdżam kawałek na tamtą część, którą malowałem. Wy tego może nie widzicie, ale te baty tutaj delikatne widać i trzeba to jest tylko podtrzymywanie wałka i kulanie tego bardzo delikatnie, żeby to zrobić. No i tu mamy bardzo łagodne przejście, bo mamy rozciągnięte, nie robi nam się tu buła, klucha, tylko w ten sposób idzie to bez problemu sobie zrobić. Jeszcze raz Wam tu pokażę, na ścianach też Wam pokażę, jak to może będzie lepiej widać. Czyli nie jedziemy od razu stąd, tylko troszeczkę dalej. No i tu pod takim kątem, czyli takie fałki jakby rozciągam sobie tą farbę w ten sposób, żeby to dobrze rozłożyć. No i możemy teraz tu, ta część też ważna, te łączenia, bo je potem będzie widać, powiem Wam szczerze. No i sam proces przekulania teraz, czyli delikatnie, jak widzicie, jakieś tam niedociągnięcia na poprzedniej poprawić. No tak jak mówię, na razie tam jakichś zaprawek nie widzę na tym suficie, ale nie, na razie nie ma co stwierdzić. Pokażę nam wszystko lampa potem.
No i w ten sposób tak to wygląda. Tak to wygląda. Z tym już mamy spokój, tu się nic nie wydarzy. Czyli w ten sposób to, co Wam pokazywałem, będziecie się trzymać tego, żeby przeczesywać farbę i zawsze jak czeszecie, to czeście w jedną stronę, czyli jak zdecydowaliście się czesać w tą stronę, ja zawsze gładę od okna do wewnątrz pomieszczenia. Tak się nauczyłem i tak mi się najbardziej formuje tą farbę potem, bo jak będziemy czesać w drugą stronę, mogą pod światło, pod kąt światła padania może wychodzić różnie. A tak kładziemy ją po prostu do tej ciemniejszej strefy jakby. Najgorszy punkt, powiem Wam, jest tu, jak się wchodzi do pomieszczenia, czyli tu, gdzie jest główne źródło światła, z okna jak wali, to wszystko potem widać. Natomiast te strefy nie są już tak zagrożone, bo nie mamy natężenia światła, więc możemy sobie pozwolić, no, znaczy pozwolić, no pozwolić sobie nie możemy, możemy sobie bardziej jakby być spokojniejsi, że tam cokolwiek będzie widać. Tak samo jest, jakby tu nie było okna, to ta ściana jest najbardziej narażona na padanie światła i wszystkie baty widać i też trzeba zapierdzielać od okna w stronę, w głąb pomieszczenia, żeby uciekać w tamtą stronę, nie odwrotnie, bo każde łączenie potem te światło będzie Wam odbijać. Także no, o tym też należy pamiętać. Dobra, muszę jakoś to tam ogarnąć w tamtą stronę, no i potem zostanie mi na trzeci raz jeszcze zakończyć i sprawa załatwiona, no ale musimy się z meblami przesuwać niestety. Dobra, moi drodzy, tu pokażę Wam też jeszcze kawałek w oknie, czyli ta zasada, o której mówiłem, żeby ten brzeg taśmy był odkryty, widoczny cały czas, bo to było to zaszpachlowywane, zaklejane minimalnie na futrynę. I teraz zrobimy farbą gruntującą. Możemy okno obrobić, bo Darek już mi to wyszlifował, jest odpylone, więc śmiało. Tutaj jadę małą myszką, małym wałkiem. Już więcej tutaj nie ma potrzeby gdzieś się wcinać z dużym walcem, bo nawet się nie rozhuśtamy. Więc wszystko tą myszką. No i tu te rogi w ten sposób dojeżdżam, żeby po prostu nie używać tutaj pędzla. No i tu będziemy robić tak, wałek nam nie wejdzie, ale w ten sposób jak najbardziej po kawałku możemy sobie go, ten róg tutaj widzicie, podociskać i I będzie za farbą gruntującą zrobione. Czyli cały ten rożek. I to jest to, co mówiłem, żeby cały czas ten róg tej taśmy był widoczny. I teraz nie musimy już w zasadzie z tym nic robić, ani akrylować, ani cudować. Wszystko jest do przemalowania i tak śmiało możemy zostawić. No i tutaj też oczywiście pamiętać, żeby to przeczesać potem w ten sposób po całości. Tu, no i z narożnika zawsze warto sobie przekulać z tego, żeby nie wyskoczyły nam szkarty na tą stronę, bo potem jest problem z tym brzegiem, niefajnie to wygląda. I teraz tak, jeżeli nie chcecie pomalować ten brzeg, no nie musicie tej farby nabierać cały wałek, można delikatnie go po prostu zamoczyć, bo mamy małą powierzchnię do malowania, żeby po prostu tylko tu ogarnąć ten nasz róg w ten sposób. Dociskam tu, żeby tam nawłaziło tej farby. No i cała filozofia. No i tutaj ten brzeg, który powstaje teraz, trzeba w ten sposób położyć, czyli żeby nie było tego fleka tutaj, bo to, co zostawicie pod wałkiem, z wałka czy tam z pędzla, dlatego nie lubię malować takich rzeczy pędzlem, bo baciory się robią, zwłaszcza przy farbie gruntującej, więc wolę zmęczyć to tym małym wałkiem, a mam pewność, że ładnie mam wszystko położone, czy obróbka będzie malowana potem docelowo, ta sama sytuacja. Nie ma co szaleć z walcem, znaczy z pędzlem, bo wiecie, jak to jest przy pędzlach. No i tutaj tak samo można w ten sposób do roga, żeby wszystko tam, będziecie widzieć, że tam jak gdzieś nie idzie dojść, to o, po skosie troszeczkę wałek i sprawa załatwiona. I wszystkie te sprawy tutaj, tu w tą stronę, tu w tą, tu możecie też o tak dojechać. Chodzi o to, żeby, zaraz wam pokażę, o co chodzi z tymi batami. Może grubiej nałożę i zostawimy, czyli jak mamy przejście, czyli takie coś. Zrobiłem to ordynarnie, ale czasami z brzegu wałka zostają nam takie pręgi, z którymi po wyschnięciu no jest problem totalny. A jak przeczeszemy sobie to wszystko w ten sposób tu, to mamy ładnie położoną tą strukturę i Cała płaszczyzna jest przygotowana do porządku. Nie po to się robi tą gładź, powtarzam, żeby teraz to malowaniem spierdzielić. Także przy tych sprawach okiennych troszeczkę więcej czasu. Najlepiej zrobić sobie pierw tą stronę, a potem tą tutaj, żeby ta kolejność była zachowana. Widzicie, tu to widać ewidentnie, jak każdy róg, o, w ten sposób. I tutaj tylko przejeżdżam i trzymam się dosłownie z pół centymetra od brzegu. W ten sposób, żeby to położyć, tą kluchę, która się tutaj stworzyła i gotowe. I mamy ładnie odcięty narożnik, ładnie zamalowany, czyli zagruntowany farbą gruntującą. No i tak sobie jadę całe okno w koło. Zrobię te okno w zasadzie, no i muszę ogarnąć jeszcze tą kejlę, żeby na jutro była przygotowana i to będzie wszystko w temacie. Tutaj dojechałem sufit, zostawiając to Wam pokazywałem, czyli ogarnięty sufit. Na razie tutaj nic większego nie widzę. No tu jest jakaś zaprawka do zrobienia, ale tak jak mówię, lampa nam wszystko pokaże. I zostanie mi potem tylko zagruntować ściany, no i sufit malować. Także myślę, że tyle na dzisiaj, więcej Wam tutaj nie będę miał chyba co pokazać. Taka prosta sprawa przy oknach. No i tutaj potem lecimy w tą stronę, czyli kolejność. Tu możemy sobie zrobić. Nie nabieram dużo, nie moczę całego walca, żeby nie rozpieprzać się z tą farbą, tu nie wiadomo ile. W ten sposób i od razu tutaj, czyli robię odwrotność, robię pierw tą stronę. Zalewam ten nasz narożnik, nie narożnik, tylko kąt wewnętrzny i tutaj zaraz kładę tą strukturę. I tak sobie jadę pomału do końca. Także to porobię, zrobię kejlę i tyle będzie na dzisiaj. Także kończyć będziemy nagrywanie. Miejcie się, do następnego.